Would you like to share your testimonies?
Chciałabyś podzielić się swoimi świadectwami?
Yes, I would love to.
Tak, bardzo bym chciała.
So in 2020, I had been diagnosed with clinical depression with psychosis, suicide.
W 2020 roku zdiagnozowano u mnie ciężką depresję. Ciężką depresję z psychozą, tendencjami samobójczymi.
I attempted to kill myself several times.
Kilka razy próbowałam odebrać sobie życie i byłam pod obserwacją samobójczą, a potem w 2021 zmieniono diagnozę na chorobę afektywną dwubiegunową.
I was on suicide watch. And then in 2021, they changed my diagnosis to bipolar disorder. And it was a really difficult time for me. I had zero authority over my mind, and it was just hard to live.
I to był dla mnie naprawdę trudny czas. Nie miałam żadnej władzy nad swoim umysłem. Po prostu trudno było żyć.
To me, it was like, you might as well just die because there's no other solution to this.
Dla mnie to było tak, że lepiej już umrzeć, bo nie ma innego rozwiązania.
And so on December 15th of 2022, you came to Revival is Now, Phoenix, Arizona.
I więc 15 grudnia 2022 roku przyjechałaś na Revival is Now do Phoenix w Arizonie i pamiętam, jak modliłam się do Boga i mówiłam Mu: wiesz Boże, widziałam w internecie filmy, jak ludzie są uwalniani od chorób psychicznych.
And I remember praying to God and telling him, God, I've seen some videos online of people being set free of mental illnesses. They would bring a list, they would renounce, and then it's done, you know?
Przynosili listę, wyrzekali się i już, załatwione.
And so I thought, I've tried therapy, I've tried medicine.
Więc pomyślałam, próbowałam terapii, próbowałam leków, byłam w 6 różnych szpitalach psychiatrycznych, bo byłam kompletnie poza kontrolą.
I went to like 6 different mental hospitals because I was just out of control. I was like, what could I lose? This is it. This is my last shot.
Pomyślałam, co mogę stracić?
<laughs> And so I went to, I think it was at a hotel lobby, and it was about 500 of us there.
To jest to moja ostatnia szansa. I więc poszłam. Myślę, że to było w lobby hotelowym i było nas około 500 i wszyscy byliśmy dosyć nieśmiali.
And we were all kind of timid. <laughs> I think Arizona needs to grow in the revival and the faith and everything.
Myślę, że Arizona musi wzrastać w przebudzeniu, w wierze i we wszystkim.
And it was towards the end of the service, and I was not expecting you to call on me at all.
To było pod koniec nabożeństwa i w ogóle nie spodziewałam się, że mnie wywołasz.
I was just there amongst the crowd. I said, I'll receive whatever you have for me today, but I know you have something for me today.
Po prostu byłam w tłumie. Powiedziałam, przyjmę cokolwiek masz dziś dla mnie.
And you just pointed at me, and you went, you come up.
Wiem, że masz coś dziś dla mnie, a ty po prostu wskazałaś na mnie i powiedziałaś, ty podejdź.
And so I went up there and I was like, this is it. The struggle is going to be over now.
Więc podeszłam i pomyślałam, to jest to.
And I renounced, and I just remember seeing you, you were just so full of love and grace.
Teraz ta walka się skończy i wyrzekałam się i pamiętam, jak patrzyłam na ciebie i byłaś pełna miłości i współczucia i ty po prostu Pan świecił przez ciebie.
And it was just the Lord shining through you. And as I renounced, you prayed for me, and I fell back with the power of God, and I could physically feel the demons that were tormenting me in my brain leave.
A kiedy się wyrzekałam, modliłaś się za mnie i upadłam pod mocą Bożą i fizycznie czułam demony, które mnie dręczyły w moim mózgu, jak odchodzą.
So as I'm falling, the demons are leaving, and it just knocked me out.
Więc kiedy upadałam, demony odchodziły i po prostu zwaliło mnie z nóg.
And because I went back and watched the video, because you kind of lose consciousness <laughs> a little bit.
Bo potem wróciłam i obejrzałam nagranie, bo trochę traci się przytomność.
And so as I'm laying there, and when I went back and rewatched the video, I saw that you declared, I declare that you have a sound mind, have abundance in your life, in your mind now in Jesus' name.
I gdy tam leżałam na nagraniu, zobaczyłam, że ogłosiłaś, ogłaszam, że będziesz mieć trzeźwy umysł, że będziesz mieć obfitość w swoim umyśle, teraz w imieniu Jezusa.
And I also struggled to sleep. So I had insomnia because the medication is supposed to help you, but it also causes side effects.
Miałam też problemy ze snem, miałam bezsenność, bo leki mają pomagać, ale też powodują skutki uboczne, więc tak naprawdę nie pomagają.
So it doesn't really help you at all. <laughs> And
I więc teraz mogę spać, dzięki Bogu, chwała Bogu.
I can sleep now. Thankfully, glory to God.
Chcę też wspomnieć, że kiedy wróciłam i obejrzałam nagranie, zobaczyłam młodego mężczyznę.
And I also want to mention that when I went back and watched the video, I saw a young man. He's one of your on your serving team, and he was wearing a pink sweater.
On jest w twoim zespole usługujących i miał na sobie różowy sweter. Myślę, że ma na imię Austin.
I think his name is Austin. I could be wrong, but as I'm on the floor, he was the only one who raised his hands to the air, thanking God.
Mogę się mylić, ale gdy leżałam na podłodze, on jako jedyny uniósł ręce do góry, dziękując Bogu i pomyślałam, czemu on tak się cieszy ze mnie?
And then I was like, why would he be so happy for me? Because I didn't stay connected after that.
Bo potem nie miałam kontaktu z 5F.
I was like, thank you, Jesus.
Pomyślałam, dziękuję Jezu, dostałam swój cud, pa, no wiesz.
I got my miracle. Bye, <laughs> you know? And <laughs> then in 2024, that's when God started placing you on my heart to return.
A potem w 2024 roku Bóg zaczął kłaść mi na serce, żeby wrócić.
And I saw him, and you did a series
I zobaczyłam go.
A ty w zeszłym roku latem, albo mniej więcej wtedy, zrobiłaś serię o posiadaniu władzy nad swoim umysłem.
Last year over the summer or somewhere around that time about having authority over your mind. You have authority over your mind, renewing your mind.
Masz władzę nad swoim umysłem.
It was all about the mind. It was like a whole month about just strength in the mind.
To było o odnawianiu umysłu. Chodziło wyłącznie o umysł. To był taki jakby cały miesiąc poświęcony wzmacnianiu umysłu.
And I was like, I really need that because I've been set free, but it's like I'm still struggling.
I pomyślałam, naprawdę tego potrzebuję, bo zostałam uwolniona, ale wciąż się zmagam.
And I saw him testify about that, how he also had struggled with mental illness, but it was the teachings that were helping him maintain his freedom and also go from like a 0 to a 10 or something like that.
I zobaczyłam, jak on o tym świadczy, że także zmagał się z chorobą psychiczną. Ale to właśnie nauczania pomagały mu utrzymać wolność i przejść, powiedzmy, z 0 na 10, czy coś w tym stylu.
And I was like, well, if he can do it, I can do it. And I started to watch the teachings and things like that.
I pomyślałam, skoro on może, to ja też mogę.
But I struggled. I've always struggled trusting Christian leaders.
I zaczęłam oglądać te nauczania, ale się zmagałam.
It doesn't matter what denomination they're from, but I've always struggled in that because I was deeply hurt in the past.
Zawsze miałam trudność z zaufaniem przywódcom chrześcijańskim. Nieważne z jakiej są denominacji, zawsze miałam z tym problem, bo ja byłam w przeszłości głęboko zraniona.
And so I just went through this process of asking God, can I trust Apostle Kathryn?
Więc przeszłam przez proces pytania Boga, czy mogę zaufać apostoł Kathryn, czy mogę powierzyć jej moje życie duchowe.
Can I trust her with my spiritual life? And just really deeply praying about that. And I remember over the summer, I was weeping because I was in my room and I was like, God, I feel like I haven't been a good representative of you, but that's mostly because my mind was just out of control.
I naprawdę głęboko się o to modliłam. Pamiętam, że latem płakałam, bo ja byłam w swoim pokoju i mówiłam, Boże, czuję, że nie byłam dobrym Twoim reprezentantem.
<laughs> So I couldn't represent you well.
Ale to głównie dlatego, że mój umysł był poza kontrolą, więc nie mogłam dobrze Ciebie reprezentować i płakałam.
And I was crying, and you happened to be live that day. And so I tuned into the live and you were praying for people. And as I'm crying, the Lord speaks to my heart and he says, learn from her.
A tu akurat miałaś wtedy live, więc włączyłam transmisję, a Ty modliłaś się za ludzi.
See how she loves my people.
I gdy płakałam, Pan przemówił do mojego serca.
And so that's where it started. And he just kept talking to me about you.
Ucz się od niej.
And I remember it was in 2024 when he said, I want you planted under the ministry of Apostle Kathryn Krick.
Zobacz, jak kocha mój lud. I tak to się zaczęło i wciąż mówił mi o Tobie. Pamiętam, że w 2024 powiedział, chcę, byś była zasadzona pod służbą apostoł Kathryn Krick.
And he was very, like, it was so clear in my room. And so then I think it was a couple weeks later, I planted myself at Fivefold Church and I filled out the application, clicked submit, and just the anointing fell on me.
I był bardzo taki, to było tak jasne. A potem, chyba kilka tygodni później, zasadziłam się w kościele 5F. Wypełniłam formularz, kliknęłam i wysłałam.
And I feel like I finally understood what it means to be under the shadow of the anointing, because that's a principle being planted.
I po prostu spłynęło na mnie namaszczenie. I ja czuję, że wreszcie zrozumiałam, co znaczy być w cieniu namaszczenia, bo to jest zasada bycia zasadzonym.
And I'm still learning about the new wine. And it was just so powerful.
I przepraszam, wciąż uczę się o nowym winie i to było po prostu tak potężne.
And I went to the Flourish Conference in Dallas, Texas, and I was set free of demonic soul ties and curse words that had been spoken over my life that were just so overbearing.
I pojechałam na konferencję Flourish w Dallas w Teksasie i zostałam uwolniona od demonicznych więzi duszy i przekleństw wypowiedzianych nad moim życiem, które były przytłaczające.
And then the following year, I went to Arise and Shine.
A potem w kolejnym roku pojechałam na Arise and Shine i wtedy Pan mówił do mojego serca, bo byłam zasadzona.
And that's when the Lord was really speaking to my heart, because I was planted, but I wasn't all the way in because I was still at a different church.
Nie byłam całkiem w tym, bo wciąż byłam w innym kościele jeszcze, byłam katoliczką i na tej konferencji Pan naprawdę do mnie przemówił.
I was Catholic. And but at this conference, the Lord really spoke to me, and I thought, God, are you really calling me to be a part of this ministry and to have the same mission?
I pomyślałam, Boże, czy naprawdę powołujesz mnie, by być częścią tej służby i mieć tę samą misję?
And it was a Friday night where you were preaching, and you were talking about how God is calling vessels, to be vessels of his power.
To był piątkowy wieczór, kiedy głosiłaś i mówiłaś o tym, jak Bóg powołuje naczynia, by były naczyniami Jego mocy, a ja po prostu siedziałam, rozważając, co mówisz.
And I'm just sitting there meditating on what you're saying. And God speaks to me, and it's like I had a microphone inside my heart, and he was like, I'm calling you.
I Bóg do mnie mówił, jakby miał mikrofon w moim sercu i mówił, powołuję cię, powołuję cię.
I'm calling you.
A ja na to, mnie?
And I was like, me?
And yeah, it was really loud.
I tak, to było naprawdę głośne, naprawdę głośne, jakby w środku, we mnie.
<laughs> It was really loud, but inside, within me.
I po prostu siedziałam, myślałam o tym i powiedziałam, ja ze wszystkich ludzi, jak to, że chcesz, żeby ta dziewczyna, która kiedyś miała problemy psychiczne, wiesz, reprezentowała cię w ten sposób.
And I just stood there. I was sitting down and I was thinking about it. And I said, me, of all people, you want the used to be mental girl to be, representing you like that.
I powiedziałam, tak, Panie, w sercu przyjmuję to powołanie.
And I said, yes, Lord, I accept the call in my heart.
A potem powiedziałaś nam wszystkim, by powstać i przyjąć Boże powołanie nad naszym życiem, by być armią przebudzenia, wojownikami.
And then you told us all to rise up and accept the call of God over our lives to be revival army warriors.
I gdy tylko to zrobiliśmy, a ja to zrobiłam, Pan znów przemówił do mojego serca.
And as soon as we did that, and as I did that, the Lord spoke to my heart again. He said, I knew you would accept the call I had for your life.
Powiedział, wiedziałem, że przyjmiesz powołanie, które miałem dla Twojego życia i jestem z Ciebie dumny.
I'm proud of you. So it's just been a journey, and it's been a lot of renewing my mind and getting rid of that old wine and just kind of like the anointing clean me of all those things.
I tak, to jest podróż. I było dużo odnawiania mojego umysłu i pozbywania się starego wina i pozwalania, by namaszczenie oczyściło mnie z tych wszystkich rzeczy. Ale mogę szczerze zaświadczyć, że apostoł Kathryn Krick jest sługą Jezusa Chrystusa i możesz jej całkowicie powierzyć swoje życie duchowe.
But I can honestly testify that Apostle Kathryn Krick is a Jesus Christ servant, and you can absolutely trust her with your spiritual life.
I to takie zabawne, bo jechałam autem i rozmawiałam z Bogiem o tym, a On powiedział, spójrz w bok.
And it's so funny because I was in my car and I was driving, and I was talking to God about that. And he said, look over. And I look over, and there's a car with a sign in the back that said, you're in safe hands.
Spojrzałam, a tam samochód z napisem z tyłu, jesteś w dobrych rękach.
And it had the hands like this.
I były takie dłonie, jak tak ułożone.
<laughs> I was like, I can't get any clearer than that, really.
Pomyślałam, jaśniej już się nie da.
<laughs> And so then after that, I decided to join the Spanish small group, because I'm still kind of new.
I więc potem zdecydowałam się dołączyć do 5F, do hiszpańskiej małej grupy, bo wciąż jestem nowa, więc zawsze czułam się bardziej komfortowo w mojej społeczności, czyli w społeczności hiszpańskojęzycznej.
So I always felt kind of comfortable within my community, like the Spanish-speaking community. And Miri and Dagmar and Anna are wonderful leaders, and they're helping me understand the new wine more.
I wiesz, Miri, Dagmar i Anna są wspaniałymi liderami i pomagają mi bardziej rozumieć nowe wino.
And last weekend we went through a process of renouncing, and a lot of people were touched by the power of God.
A w ostatni weekend przeszliśmy proces wyrzekania się i wiele osób zostało dotkniętych mocą Bożą.
And it was kind of like you teach us, but then the leaders, they help us practice the new wine.
I to jest tak, jak nas uczysz, a potem liderzy pomagają nam praktykować nowe wino. I dzięki temu lepiej to zrozumiałam.
And so I understood it more. And so now we understand what renouncing actually really means and how powerful that is.
I teraz rozumiemy, co naprawdę oznacza wyrzekanie się i jak to jest potężne.
And it's a key, it's a principle.
I to jest klucz, to zasada.
And I'm so thankful. And I just recently learned about honor.
Jestem tak wdzięczna i niedawno nauczyłam się o czci, więc chcę Cię uhonorować za Twoje tak dla Boga i za to, że ta wolność i uzdrowienie, które otrzymałam, przyszły przez Ciebie, bo byłaś gotowa złożyć swoje życie za mnie i za nas.
So I want to honor you for your yes to God and for the fact that this freedom and healing that I've received has come from you because you were willing to lay down your life for me and for us. So thank you. And I give all the glory to God with this testimony.
Dziękuję i oddaję całą chwałę Bogu tym świadectwem. Tak, tak.
Yes.
Więc ta przemiana w moim umyśle nie była łatwa, bo była tam furtka, to były otwarte drzwi dla wroga i on wiedział, że jest ta furtka.
Yes. So the transformation in my mind, it wasn't easy because that was a way, that was an open door for the enemy.
Myślał, o, naprawdę mogę ją podejść w tym obszarze, bo już robiłem to w przeszłości.
And he knew that that was one way, like, oh, I can really get her in this area because I've gotten her in this area in the past.
Więc czasem jest walka duchowa, ale to, co robię, gdy naprawdę zmagam się, to wracam do nauczania i oglądam je, rozważam je i myślę o fragmentach pisma, o których wspominałaś, i to pomaga.
So sometimes there's spiritual warfare. But what I will do is, if I'm really struggling, I will just go back to the teachings and I'll watch it and I'll meditate on it and I'll think about the scriptures that you mentioned, and it helps. And when I do this, I'm very sensitive to the spiritual realm.
I jestem bardzo wrażliwa na sferę duchową, więc gdy jest demon, który mnie niepokoi lub atakuje, czuję to intensywnie.
So when there's a demon that is bothering me or attacking me, I will feel it intensely.
Ale gdy tylko puszczam video na laptopie, czy w telewizji, czy gdziekolwiek to oglądam i zaczynam rozważać i wypowiadać słowa na głos, widzę, jak demony uciekają.
But once I start playing the video on my laptop or on the TV, wherever it is that I'm watching it from, and I start meditating and I start saying the words out loud, I see the demons flee, like thunder.
Po prostu jak grom.
They're like, we can't with her anymore because she's being trained.
Mówią, nie damy już rady z nią, bo jest szkolona, to już nie jest łatwe.
It's not easy anymore. And so I'm really thankful to that because I didn't have that equipping in the past.
I jestem za to naprawdę wdzięczna, bo wcześniej nie miałam takiego wyposażenia, więc było mi trudno.
So it was hard for me.
Gdybym wiedziała, że gdy mówisz chcę umrzeć, to tworzysz przymierze między sobą a duchem samobójstwa, nie powiedziałabym tego.
Like if I had known that if you say, I want to die, that would create a covenant between you and the spirit of suicide, I wouldn't have said it.
Powiedziałam to tylko dlatego, że czułam, jakby nie było innej opcji niż umrzeć.
But I only said it because I felt like there was no other option than to just die. And I still struggle with that. Like I still sometimes think about death too much.
I wciąż z tym walczę, wciąż czasem za dużo myślę o śmierci, ale odnawiam swój umysł.
But I just renew my mind. You know, my family, we've been through a lot. And my family, we have generations of people who willingly served Satan through witchcraft.
Wiesz, moja rodzina wiele przeszła i w mojej rodzinie mamy pokolenia ludzi, którzy dobrowolnie służyli szatanowi poprzez czary.
They're witches and wizards and warlocks.
To są czarownice, czarodzieje, okultyści.
So it affects the generations that come after that.
To wpływa na kolejne pokolenia, więc nie było łatwo, ale powoli, lecz pewnie namaszczenie mi pomaga i przemienia mój umysł i jestem bardzo wdzięczna.
So it hasn't been easy, but slowly but surely the anointing is helping me and it's transforming my mind. And I'm really thankful. I had been sowing in the ministry for a new job, and I finally got a job at a Christian university where I'll be helping students.
Siałam w tej posłudze o nową pracę i w końcu dostałam pracę na chrześcijańskim uniwersytecie, gdzie będę pomagać studentom.
And I got to go to one of their worship services in the arena.
I mogłam pójść na jedno z ich nabożeństw uwielbienia na arenie, to Grand Canyon University.
It's Grand Canyon University. And the only thing that came to my mind was, I can't wait for Apostle Kathryn Krick to come here someday for a revival event so that others can be set free.
A jedyna myśl, jaka przyszła mi do głowy, to nie mogę się doczekać, aż apostoł Kathryn Krick pewnego dnia tu przyjedzie na wydarzenie przebudzeniowe, żeby inni mogli zostać uwolnieni.
Come here, hon. Come here. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Chodź tu, kochanie, chodź tutaj.
It's time right now for all these thoughts of death to be gone forever.
Nadszedł czas, by wszystkie te myśli o śmierci odeszły na zawsze.
I break every generational curse off of you.
Zrywam z ciebie każde przekleństwo pokoleniowe, unieważniam każdą demoniczną umowę.
I cancel every demonic covenant, these witches and warlocks in your family, all those demonic covenants that came upon your life, I cancel them now in Jesus' name.
Ci czarownicy i czarnoksiężnicy w twojej rodzinie, wszystkie te demoniczne przymierza, które przyszły na twoje życie, unieważniam je teraz w imieniu Jezusa.
I detach you from these family ties to witchcraft now in Jesus' name.
Odłączam cię od tych rodzinnych więzi z czarami, teraz w imieniu Jezusa. I ogłaszam, że każda ostatnia myśl o śmierci, za każdym razem, gdy demony próbują przyjść do twojego umysłu i mówić o śmierci, to musi odejść teraz w imieniu Jezusa.
And I declare every last thought of death, every time the demons try to come to your mind and speak death, this must go now in Jesus' name. Thank you, Lord.
Dziękuję Ci, Panie.
Hallelujah. Hallelujah.
Alleluja.
Thank you, Jesus.
Alleluja. Dziękuję Ci, Jezu.
I speak protection over your mind now that no demons can even come in your presence again in Jesus' name.
Ogłaszam ochronę nad Twoim umysłem teraz, aby żadne demony nie mogły nawet zbliżyć się do Twojej obecności ponownie w imieniu Jezusa.
Amen. Hallelujah.
Amen. Alleluja.